Zadanie 22. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y dany jest kwadrat ABCD, w którym wierzchołek A to jest punkt o współrzędnych 4 i minus 1. Przekątne tego kwadratu przecinają się w punkcie S o współrzędnych 1 i 3. Dokąd zdanie wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Przekątna kwadratu ABCD ma długość. Tutaj dobrze jest narysować sobie kwadrat. Nie musimy rysować go w układzie współrzędnych. Jeżeli chcesz, to oczywiście jak najbardziej w układzie współrzędnych taki kwadrat możesz narysować. My narysujemy po prostu kwadrat i podpiszemy wierzchołki A, B, C oraz wierzchołek D. I teraz narysujemy przekątne, no bo o przekątnych też jest mowa w tym zadaniu, w związku z powyższym te przekątne sobie tutaj dorysujemy. Tutaj może ja zatrzymam na chwilkę nagrywanie wideo, żeby nie przedłużać nagrania. I teraz wypiszmy sobie dane, jakie mamy w treści zadania. Wiadomo jest, że punkt A, wierzchołek A tego kwadratu, to jest punkt o współrzędnych 4 i minus 1. Przekątne tego kwadratu, one się przecinają w punkcie S i punkt S ma współrzędne 1 i 3. I teraz co jest szukane? Przekątna kwadratu ABCD ma długość. Pamiętaj o tym, że w kwadracie obie przekątne, one mają dokładnie taką samą miarę. I musimy to znaleźć. Możemy tutaj sobie jeszcze dodatkowo oznaczyć, że, tylko że to już może zapiszemy sobie w szukanych. Możemy sobie tutaj dodatkowo oznaczyć, że AC, które jest równe BD, to jest przekątna, czyli D. Będziemy po prostu nam łatwiej to zapisać. I teraz też pamiętajmy o tym, że w kwadracie przekątne przecinają się w taki sposób, że one się dzielą na identyczne odcinki. Oznacza to, że odcinek AS jest taki sam jak odcinek SC, taki sam dalej jak odcinek DS oraz odcinek BS, czyli te wszystkie cztery odcinki, które nam tutaj powstały w wyniku przecięcia się tych przekątnych, są takie same. I też, żeby nam się tutaj to potem łatwo liczyło, to nazwijmy sobie te odcinki literką A. Tutaj możemy sobie to podpisać, możemy, ale nie musimy, że to są A. Dodatkowo na pewno taki zapis przy danych sygnalizuje nam, czym jest A. Czyli jak to sobie zapiszemy, to wtedy osoba, która będzie sprawdzała takie zadanie, nie będzie miała wątpliwości. No oczywiście to jest zadanie zamknięte, więc rozwiązania nikt nie będzie sprawdzał, no ale gdybyś rozwiązywała takie zadanie na przykład w szkole, na sprawdzianie, na kartkówce i gdyby nauczyciel oczekiwał jednak mimo wszystko rozwiązania, no to taki zapis jest tutaj jak najbardziej wskazany. I teraz to, co my możemy na pewno zrobić, mając te dane, które tutaj mamy, to możemy obliczyć odległość pomiędzy punktami, pomiędzy wierzchołkami kwadratu a jego środkiem, czyli możemy obliczyć długość odcinka A.
I tak to sobie zrobimy. Wykorzystamy do tego odcinek AS, czyli my tak naprawdę tutaj liczymy długość odcinka AS. Zapiszmy dodatkowo, że to jest A. I wykorzystamy wzór na długość odcinka. Jak to policzymy? Od współrzędnej punktu S musimy odjąć, czy od współrzędnej x-owej punktu S musimy odjąć współrzędną x-ową punktu A. Całość podnosimy do potęgi drugiej. Następnie dodać współrzędna y punktu S, odjąć współrzędna y punktu A, to do potęgi drugiej i całe to wyrażenie musi być pod pierwiastkiem. I teraz podstawmy sobie tutaj odpowiednie dane. Mamy 1 odjąć 4 w pierwszym nawiasie do potęgi drugiej, dodać 3, odjąć minus 1 w drugim nawiasie całość do potęgi drugiej. Teraz musimy uprościć wszystko to, co znajduje się wewnątrz pierwiastka. I oczywiście zacznijmy najbardziej od tych nawiasów, które znajdują się tutaj wewnątrz. Tu mamy 1 odjąć 4, to jest minus 3, to podnosimy do potęgi drugiej. A jeżeli chodzi o ten nawias, to opuścimy sobie tutaj nawias ten wewnętrzny najpierw, czyli mamy 3 plus 1 i całość podnosimy do potęgi drugiej. Oczywiście całe wyrażenie nadal musi być pod pierwiastkiem. Minus 3 do potęgi drugiej to jest 9. Potem mamy 4 do potęgi drugiej, całość pod pierwiastkiem. 4 do potęgi drugiej to jest 16, więc mamy 9 plus 16, to jest nadal jeszcze pod pierwiastkiem. Tutaj to może narysuję taką prostszą linią. Więc my uzyskujemy a, które jest równe pierwiastek kwadratowy z 25. I teraz tutaj bardzo ważna sprawa. No to jest oczywiście zadanie zamknięte, więc na maturze nikt nie sprawdza, co my tam napisaliśmy, chcąc rozwiązać to zadanie. No ale gdyby było to zadanie otwarte, to tutaj by trzeba było zapisać, że a jest równe liczbie minus 5 i a jest równe liczbie minus 5. Tak, dobrze słyszysz. To należy zapisać, nawet jeżeli wiemy, że długość odcinka nie może być wartością mniejszą od zera ani równą 0. Tylko że tutaj dodatkowo, oprócz tego, że trzeba to zapisać, to jeszcze dobrze jest dać adnotację, że wartość ujemną odrzucamy. No i oczywiście tutaj uzasadnienie też jest potrzebne, dlaczego tę wartość odrzucamy. Więc gdyby to było zadanie otwarte, gdzie sposób rozwiązania ma znaczenie, to taką adnotację tutaj przy wartości ujemnej też warto jest zapisać. Dobrze, to teraz punkt drugi. W kroku drugim już jesteśmy w stanie obliczyć długość przekątnej, czyli długość D. Długość D to jest nic innego jak dwukrotność połowy przekątnej. W związku z powyższym tutaj my będziemy mieli 2 razy 5, co w rezultacie daje nam 10. Czyli widzimy, że tutaj prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź C.